Przytłumione światła, mnóstwo świec i nastrojowa muzyka to klimat, w którym odbył się wieczór poetycki zorganizowany przez uczniów IV Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Staszica w Białej Podlaskiej. Podczas godzinnego spotkania przedstawiono kilkadziesiąt wierszy.
To był wieczorek autorski Jakuba Sęczyka, ucznia naszej szkoły. Nie jest to pierwszy wieczorek, bo takie wieczorki autorskie organizowało już Stowarzyszenie Poetyckie w tamtym roku. Zresztą ono powstało dzięki, tu pozwolę sobie wymienić nazwisko uczennicy, już absolwentki naszej szkoły, dzięki Karolinie Miszczuk, która również tworzyła poezję. I stąd zresztą zrodził się pomysł założenia takiego stowarzyszenia, żeby promować takich uczniów, pokazywać twórczość.
Utwory zaprezentowane podczas wieczorku to tylko nieliczna część twórczości Sęczyka, jednak organizatorzy spotkania starali się wybrać takie wiersze, które najbardziej będą pasować do wybranej przez nich muzyki.
Poezja jest jedyną rzeczą, która tak naprawdę jest wieczna. Znalazłem się tutaj całkiem przypadkiem. Miałem tylko zagrać na pierwszym spotkaniu parę utworów muzycznych, ale zostałem na stałe. Spodobało mi się.
Autorzy przyznają, że przed zorganizowaniem spotkania najpierw zapoznali się z twórczością kolegi, ale jak tylko tego dokonali, stał się ich idolem.
Jego poezję poznaliśmy dopiero teraz, kiedy sam się ujawnił. To było dla nas wielkie przedsięwzięcie i duże doświadczenie, ponieważ jest jednym z najlepszych, który do tej pory się trafił. To było coś naprawdę wielkiego. Wiersze wybraliśmy, staraliśmy się w sumie wybierać te wiersze, aczkolwiek wyszło przypadkowo. Ma naprawdę duży nakład.
Uczniowie wciąż starają się urozmaicać swoje wieczorki, jednak stałym punktem jest dyskusja, podczas której miłośnicy poezji dzielą się wrażeniami i refleksjami.
Jak sypka jest rozlana na skrzydełku motyla tęcza, dom radości wspomnienia skradzionych słodyczy. Taniec w żywiole, niebezpieczny i najpiękniejszy. Tak właśnie zaszemra w piasku dech wyzwolicieli.